Uśmiech. Codziennie pięć minut uśmiechaj się i bądź wdzięczny za każdą chwilę swojego życia. Znajdź taki moment. Uśmiechnij się i powiedz: dzięki Ci, Panie, za ten wspaniały dzień. Czytamy dalej. Jeśli spojrzymy na nasze życie jak na drogę, to tak naprawdę nieważne jest, czy idziemy na piechotę, jedziemy rowerem lub luksusowym autem. Nieważna jest szybkość, bo na końcu tej drogi nagrodą jest zawsze śmierć. Więc po co się spieszyć? Najważniejszy jest ten dzień, więc przeżyjmy go w pełni, tak jakby był naszym ostatnim. Zawsze jest najważniejsze, żeby być tu i teraz. Teraz tu jestem z wami i to jest najważniejsze. Mam dać z siebie wszystko, żeby coś przekazać ze swojego życia. Może komuś to pomoże. Ważne jest, aby iść i nie stać w miejscu. Wiele można zobaczyć idąc. Zawsze to powtarzam. Zrezygnować możesz zawsze, ale wtedy nigdy nie dowiesz się, co by było, gdybyś nie zrezygnował. Czy postąpiłeś właściwie? Po obu stronach tej mojej drogi są dwa rowy. Jeden rów to rozczulanie się nad sobą, które prowadzi do depresji, a drugi rów to pycha. Po co iść tamtą drogą, nie? Jak mogę, patrzę, tam są takie piękne hotele, kluby, rozrywka, nie? Zaszczyty. Te trzy S. Sex, social and security. Nie? To wszystko. Prestiż. Kobiety. I to jest ten drugi rów. To jest ta pycha.
I niejednego potężnego władcę na tej ziemi zgubiła. Ja też do nich należę. Nie poszedłem dalej tą swoją drogą, tylko skręciłem w ten rów. Oba te rowy są bardzo niebezpieczne. Dla alkoholików znaczą one zapicie. Dlatego trzeba iść prostą drogą do śmierci. Końcem naszego życia, słuchajcie, jest śmierć. Po prostu śmierć. I daj Boże dla wszystkich, żeby ona była piękna. Ale nawet jeśli będzie piękna, to co, końcem jest śmierć, no to o co chodzi w tym życiu? A no właśnie chodzi o to, żeby iść i cieszyć się każdą sekundą, każdą chwilą swojego życia. To jest niesamowita prawda. Być tu i teraz, w tej jednej sekundzie. To, co było, już się nie wróci, to przeszłość. To, co przed nami, nie wiadomo, czy nastąpi. Czy jutro nie będzie trzeci lockdown. Co ja mogę wiedzieć, co będzie jutro? Ale dziś wiem, dziś w tej chwili mam wpływ na to, co robię. Jestem tutaj z wami. Słucham przepięknej muzyki i dzielę się z wami swoim doświadczeniem. I jeśli jest choć jedna osoba, której to dzisiaj pomoże, to wierzcie mi, mój cel jest osiągnięty. I przekazujcie ten uśmiech dalej. Cześć.